Nazywam się Katarzyna Wiśniewska, mieszkam w Damnicy. Zajmuję się malarstwem. W wolnym czasie maluję anioły na drewnie. Są to anioły o dosyć takim uproszczonym rysunku, kształcie. Są to anioły bardzo barwne. Inspirację czerpię z krajobrazu damnickiego. Bardzo się cieszę, że moje damnickie anioły malowane na drewnie otrzymały certyfikat marki lokalnej Zielone Serce Pomorza. I zapraszam w takim razie do mnie do Damnicy, aby obejrzeć następne.